Nie mam za bardzo doświadczenia, o, jestem żonaty, więc nie mogę się za bardzo wypowiadać. Jakby żona zobaczyła, to by była afera.
Hej, tutaj Delfina i program Seks w małym mieście. Jesteśmy w Wołominie i będziemy rozmawiać o Viagrze i innych środkach wspomagających erekcję. Co pan myśli na temat wspomagaczy erekcji dla mężczyzn typu Viagra?
Absolutnie jestem za. Uważam, że to jest wspaniały wynalazek, bardzo pozytywnie nastawia do życia. Na razie sam nie korzystam, ale liczę w przyszłości, że pewnie będę, będę musiał pewnie, nie?
No ale jeszcze mogę.
O to nie pytałam.
No w takim wieku, jak jestem ja, no to myślę, że jest to zbędne.
Nie wiem, dlatego że mnie to akurat nie dotyczy.
E, nie wiem, nie używam, nie znam się.
Ciekawe, jakby zadziałało na kobiety.
E, nie wiem, e, mojemu chłopakowi nie potrzeba na razie jeszcze takich fajnych rzeczy. <laughs> Dzięki Bogu.
Ja jestem przeciwnikiem tego typu, stos- żeby zastosować takie środki. Jestem absolutnie przeciwnikiem.
No, no nie no, taki sztuczny wynalazek, no i tyle.
Dużo na ten temat słuchałam, że i mężczyźni są osłabieni, wykańczają się, także <laughs> tylko tyle.
Mi się zdaje, że to jest wszystko chemia, że powinni żyć małżeństwo normalnie według przykazań.
Jak się normalnie nie da?
Da się. Wszystko się da, tylko jak się chce.
Drugie pytanie to, dla kogo są tego typu suplementy?
No dla, dla tych, którzy mają ochotę na seks chyba, dla tych, nie? No nie przypuszczam, żeby ksiądz Rydzyk, chociaż licho wie, może.
Ja wiem. Dla impotentów? No jak mam odpowiedzieć? Nie wiem.
Mi się wydaje, że dla mężczyzn, którzy nie wierzą w siebie i tylko tyle.
Hmm, no dla mężczyzn, którzy y, potrzebują tego, jak mają kobiety, bo jak nie, to po co im?
Trafna uwaga.
A może kobietom, które mają ogromny temperament.
Właśnie dla ludzi, <laughs> jakby to powiedzieć, ludzi starszych, tak, którzy już po prostu no, mają problemy z takimi rzeczami, no i muszą się wspomóc czasem niebieską kapsułką.
Starszy, czyli jaki?
No już po pięćdziesiątce, tak mi się wydaje, no nie wiem.
Pewnie tak po czterdziestym roku życia.
Myśli pani, że mężczyźni po czterdziestce mają już problemy z erekcją?
No myślę, że to już jest taki wiek, w którym te problemy mogą się zaczynać.
Trwają badania nad kobiecą Viagrą. Jak myślisz, będzie ona działać?
Nie wiem, ale może sprawdzę. Może powinna spowodować, że kobiety będą miały większą ochotę na seks.
Mhm. No bo im erekcja niepotrzebna.
Tak jest. Znaczy właściwie poniekąd potrzebna, nie?
Ale nie ich własna.
Sądzę, że w jakiś sposób tam to zadziała. No nie wiem, no będzie mieć kobieta ochotę na seks w ogóle. Rzuci się na faceta. No chciałbym się, wyrzuciła się na mnie. Z tym, że to, tylko powinny kobiety lojalnie uprzedzać. Kochany, bo ja właśnie zażyłam. O, więc uważaj.
Zawsze są migreny albo różne inne dolegliwości, więc Myślę, że tak, że niektórym na pewno by się przydało.
Wie pani, że to jest straszne, ale kobiety są chyba bardziej oziębłe płciowo niż mężczyźni. Na ogół. Mają zahamowania straszne.
Nie wystarczy tabletka na ból głowy, <laughs> myśli pan?
Myślę, że czasami wystarczy przytulenie i też podziała, tak?
Moim zdaniem, jak nie chce, to nie chce. A jak chce, to po co jej viagra?
Kobiety tak naprawdę chyba nie potrzebują wiagry, bo przecież kobieta zawsze może, a nie zawsze chce. A facet zawsze chce, a nie zawsze może.
No właśnie, to wtedy...
I to jest ta różnica.
Taka, która ma przykładowo pięćdziesiąt lat, no to po co jej viagra? To już prawie babcia jest. No tak, no co?
No, starsi ludzie też mają popęd seksualny i swoje potrzeby.
To jak mają, to po co viagra?
Pojęcia nie mam zielonego, ale myślę, że zamiast zastanawiać się nad kobiecą wiagrą, kobiety powinny zacząć poznawać siebie. To nie będzie im wiagra potrzebna.
To przecież, jak powiedział doktor Freud, prawda, jego cała teoria libido, to dopóki mamy ochotę na seks, to proszę pani, żyjemy, a jak stracimy ochotę, to nie ma nas, nie ma, nie istniejemy. No. Zamieniamy się w stare kapcie takie, o tu chodzą po ulicy takie niekiedy, ale to nie ja.
I to wszystko na dziś. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, klikaj w to serducho i subuj nasz kanał, to nas naprawdę motywuje. A jeżeli przyszły Ci do głowy pytania do nowych odcinków, wrzucaj je w komentarze, jak widzisz, ich używamy.